Cześć. Dzisiaj robię zadania z kangura matematycznego 2020. Te pytania to będą pytania po 4 punkty. Zaczynamy. Pan Mordka wykonał zdjęcie swojej twarzy na tle tego zamku. Proszę, oto ten zamek. Jeden z poniższych obrazków przedstawia wykonane przez niego zdjęcie. Który? I tutaj sprawdźmy sobie podobiznę zamku. Tutaj od razu widzimy, że nie, bo tutaj mamy 2, a tu powinien być 1. A więc to A odpada. Tutaj też mamy 2, to też odpada. Tutaj mamy 1, ale za to to jest za niskie, bo tak to by wystawało, a nie wystaje. Jest w tej samej linii. A więc też nie. Tutaj za to to jest za wysokie, bo wystaje. A tutaj, tu jest dobrze, tu dobrze, tu dobrze, tu dobrze, tu dobrze i tu dobrze. A więc to jest odpowiedź E. Dobrze, następne zadanie. Witek ułożył budowlę z sześciennych klocków. Patrz rysunek. Użył do tego 14 szarych i pewnej liczby białych klocków. Ilu szarych klocków nie widać na rysunku? Teraz sprawdźmy sobie tak. Ile widać szarych? 2, 2, tutaj są 2. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 klocków. Czyli tutaj widać 8 klocków, czyli 14 odjąć 8 równa się 6. Czyli to będzie odpowiedź. Zaraz sprawdzimy jaka. A1, B3, C5, D6, E8. Czyli D, bo to było 6, a więc zaznaczamy D. Dobrze. Pola narysowała na kartce 3 czarne trójkąty i mniej niż 4 kwadraty. Jeden z obrazków przedstawia rysunek Poli, który? I tutaj policzmy sobie figury. Tak będzie najłatwiej. Tutaj mamy trzy czarne trójkąty i sprawdźmy, czy tu są 3 czarne trójkąty. Jeden trójkąt, drugi trójkąt, trzy. To jest zmyła, bo to jest kwadrat, a tu jest trójkąt, ale biały, a więc A odpada. Tutaj jest 4. Tutaj są 3 czarne trójkąty, ale nie mniej niż 4, bo 4. A to nie jest ani mniej, ani więcej.
I tutaj nie ma trzech czarnych kwadratów, bo jest jeden biały, ale jest mniej niż 4, ale i tak mamy, niestety nie mamy trzech czarnych trójkątów. Dobrze. I teraz przechodzimy do punktu D. Tutaj mamy tylko jeden czarny trójkąt, a tutaj jest biały trójkąt, a nie ma nawet trzeciego. A tutaj mamy tak. Jeden, drugi i trzeci trójkąt. I jest mniej niż 4 kwadraty. Raz, dwa, trzy. Tak, mniej niż 4. Czyli to będzie E. I teraz kolejne zadanie brzmi tak. Na każdym płatku obu kwiatków napisano jedną liczbę. Ala dodała wszystkie liczby do siebie napisane na płatkach jednego kwiatka, a Ela na płatkach drugiego kwiatka. Dziewczynki otrzymały jednakowe wyniki i odłożyły kwiatki tak, że jeden płatek został zakryty. Patrz rysunek. Jaka liczba znajduje się na tym płatku? I tu dodajmy sobie wszystkie liczby. Tutaj dodajmy sobie dziesiątki. Ja zawsze liczę dziesiątkami. 1 dodać 9 równa się 10. 3 plus 7 to też 10, a 10 plus 10 równa się 20 i 20 plus 5 równa się 25. I tu policzmy też sobie dziesiątki. Jedna dziesiątka, druga dziesiątka, czyli to będzie już 20 i brakuje nam jeszcze 5, bo tu razem było 25, a więc tu musi być 5. Sprawdźmy, czy jest gdzieś 5. Tutaj A jest 5, B 3, C 0, D 7 i E 1, czyli A 5. Dobrze, kolejne zadanie. Babcia upiekła 12 ciastek i chce rozdzielić je wszystkie porówno pomiędzy 5 swoich wnuków. Ile co najmniej ciastek powinna jeszcze upiec, aby mogła zrobić nie łamiąc ciastek? I teraz musi im rozdać porówno, nie łamiąc ciastek. Tu sprawdźmy sobie to tak. Najpierw rozdajmy 12, czyli to będzie na razie po jednym. Czyli 12 minus 5 równa się 7. Potem druga kolejka. A i zostaje jej jeszcze 2. I potem, żeby miała jeszcze jedną kolejkę rozdać, musi upiec jeszcze 3 ciastka. Czyli to będzie nasza odpowiedź. I sprawdźmy, gdzie jest odpowiedź 3. A to 0, B to 1, C to 2, D to 3, E to 4. A były 3, a więc D.
Odpowiedź D. 3 ciastka. Kolejne zadanie. Na planszy do gry znajduje się wioska, w której są 4 proste drogi i 4 okrężne drogi w kształcie okręgów. Na przecięciu dróg należy postawić 12 pionków w kształcie domów, tak aby przy każdej okrężnej drodze i przy każdej prostej drodze stały po 3 domy. 11 pionków już zostało rozmieszczonych. Patrz rysunek. Na którym z zaznaczonych pól należy postawić 12 pionek. I to sprawdźmy sobie na obrazku. Tutaj sprawdźmy sobie najpierw okręg. Bo w linii prostej możemy, ale jeszcze jest okręg w linii okrężnej. Jeden domek, drugi domek, jedziemy dalej po tej linii. Trzeci domek, tu nie możemy. Tu zatem sprawdźmy. Ale najpierw tu może sobie sprawdzimy. Tutaj mamy jeden domek, drugi domek i trzeci domek, czyli tu już nie możemy. I tu mamy jeden domek, drugi domek, trzeci domek, czyli w D nie możemy. Tu sprawdźmy sobie 1, 2, 3, a tutaj mamy 1, 2, ale i tak wynika z tego, że z tej prostej linii, że nie możemy. I C, policzmy sobie domki. Jeden domek, drugi domek i tu dalej nie ma, a tu jeden domek i drugi domek, czyli możemy postawić na polu C. Jest taka odpowiedź, jest A na polu A, B na polu B, C na polu C, D na polu D i E na polu E. Czyli C na polu C. Czyli to będzie odpowiedź C. I ostatnie zadanie na dzisiaj. Pszczółka Fela może poruszać się tylko po szarych polach planszy. Na ile różnych sposobów można zamalować na szaro o dokładnie dwa żółte pola na planszy, tak aby Fela mogła przemieścić się z pola A na pole B? Zaznaczmy sobie te sposoby, które widać, które ja widzę. Ja widzę pierwszy, drugi, na razie widzę dwa, już trzy widzę. Widzę już cztery, widzę już pięć. Sprawdzę, czy jest jeszcze szósty sposób. Nie widzę żadnego, ale jeszcze trochę się przyjrzę. Nie, nie widać więcej, czyli to będzie 5. Sprawdźmy, czy jest 5. A, 3, B, 4, C, 5. I tu już się zatrzymujemy, bo mieliśmy 5, a tu jest już 5. Czyli to będzie odpowiedź C, 5. No i na dziś to wszystko. Pa!